Addis Ababa.
Trzy małe świnki na biwaku. Dawno, dawno temu w najpiękniejszej części lasu mieszkała mama świnka wraz ze swoimi dziećmi, trzema małymi świnkami. Pewnego dnia mała świnka Gurki, średnia świnka Torki i najstarsza świnka Porki powiedzieli mamie, że chcą iść na biwak.
Mama, wszyscy nasi przyjaciele wyjechali na letnie wakacje. Nie ma nikogo, z kim możemy się bawić.
Jeśli nam pozwolisz, chcielibyśmy rozbić obóz nad jeziorem. Mama świnka nie mogła się nie zgodzić. To dobry pomysł, moje dzieci. Oczywiście możecie zrobić biwak. Ale upewnijcie się, że wybraliście właściwe miejsce na biwak i że wasze namioty są solidne, dobrze?
Hura, hura, hura!
Następnego dnia świnki wyruszyły na biwak. Po krótkim spacerze leśną drogą podążał za nimi zły wilk z ostrymi kłami i oczami pełnymi gniewu.
Mniam! Oto wspaniały posiłek, który zjem jutro rano.
Ale bracia świnki nawet nie zauważyli wilka, który za nimi podążał. Gurki, Torki i Porki w końcu dotarli do brzegu jeziora i znaleźli idealne miejsce na biwak. Najpierw najmłodszy z braci, Gurki, postanowił rozbić swój namiot w pobliżu drzewa. Szybko zebrał duże liście, aby zbudować swój mały namiot. I zanim zdążył powiedzieć różowa świnka, skończył. Najstarsza świnka, Porki, podszedł do swojego młodszego brata i spojrzał na jego namiot.
Twój namiot jest piękny, Górki. Dobra robota. Myślisz, że ten namiot jest wytrzymały?
Tak, oczywiście, że jest wytrzymały, mój bracie. Średnia świnka, Torki, postanowił zrobić swój namiot z trzciny. Aby to zrobić, zebrał trzcinę na ziemi i szybko połączył ją ze sobą. Skończył swój namiot szybciej, niż można było powiedzieć różowa świnka. Ale kiedy najstarsza świnka, Porki, przyszedł do swojego średniego brata i zobaczył namiot wykonany z trzciny, ostrzegł brata.
Bracie, twój namiot jest piękny, ale czy te trzciny ochronią cię przed niebezpieczeństwem? Oczywiście, że tak. Wybrałem najwyższe trzciny. Mój namiot nigdy nie zostanie uszkodzony.
Kiedy dwie małe świnki skończyły swoje namioty tak szybko, zaczęli się bawić i wygłupiać. Dlatego właśnie chcieli szybko skończyć. Strasznie wyglądający wilk obserwował ich z ukrycia.
Podczas zabawy swoich młodszych braci Porki zaczął budować własny namiot z grubych gałęzi drzew. Długo pracował do wieczora, a kiedy skończył, miał mocny, bezpieczny namiot, który ochroniłby go przed wszystkimi niebezpieczeństwami. Torki i Gurki byli pod wrażeniem, kiedy zobaczyli namiot swojego brata. Twój namiot jest bardzo ładny, braciszku, ale cały ten czas spędziłeś na pracy i nie bawiłeś się z nami. Kiedy nadszedł wieczór i zaszło słońce, trzy małe świnki zdecydowały się pójść na marchewkową imprezę do lasu. Oczywiście podstępny wilk podążał za nimi. Trzy małe świnki znalazły dużo królików na przyjęciu. I to ma sens, bo to była impreza marchewkowa. Ojej, ale super przyjęcie! Chcę spróbować wszystkich marchewek! Świnki zakolegowały się z królikami i bawiły się godzinami.
Bawicie się dobrze, świnki? Jutro też będę się dobrze bawić, kiedy będę się wami zajadał. <laughs>
Gdy impreza się skończyła, trzej bracia zdali sobie sprawę, jak bardzo są zmęczeni i wrócili do swojego małego kempingu. A wielki zły wilk czekał na nich całą noc. Budząc się drugiego dnia w obozie, Gurki usłyszał głos z zewnątrz.
Gdy policzę do trzech, wyjdź, mała świnko, albo tylko jednym chuchem zniszczę twój namiot.
Mój namiot jest bardzo mocny, nie możesz nic zrobić.
No dobrze. Raz, dwa, trzy.
Wilk wziął głęboki oddech, bardzo głęboki i dmuchnął. Zdmuchnął wszystkie liście i namiot małej świnki rozpadł się na kawałki. Gurki ledwo uszedł z życiem i natychmiast pobiegł do namiotu swojego brata Torkiego. Wkrótce potem wilk pojawił się przed trzcinowym namiotem wykonanym przez średnią świnkę.
Wiem, że oboje tam jesteście. Wyjdźcie, małe świnki, albo jednym chuchem zniszczę wasz namiocik. Mój namiot nigdy się nie zniszczy. W takim razie dobrze. Raz, dwa, trzy.
Po raz kolejny wilk wziął głęboki oddech, tak duży, że zdmuchnął wszystkie trzciny z namiotu świnki i rozpadł się na kawałki. Górki i Torki ledwo uszli z życiem i natychmiast uciekli do namiotu swojego starszego brata Porkiego.
Bracie, pomóż nam! Wilk zniszczył nasze domki!
A teraz idzie tu!
W takim razie musimy natychmiast podjąć działania. Chodź ze mną!
Pracując razem, Porki, Torki i Górki wykopali głęboki otwór przed namiotem. Następnie wyszli z niego po drabinie. Przykryli go miękkim torfem i weszli do namiotu, który Porki zrobił z mocnych gałęzi. Skończyli w samą porę, ponieważ głodny wilk podszedł do namiotu Porkiego.
Wyjdźcie, małe świnki, albo jednym potężnym chuchem zniszczę wasz namiot. Nie trać czasu, zły wilku. Nie możesz zdmuchnąć tego namiotu. Zobaczmy więc. Raz, dwa, trzy.
Wilk dmuchnął z całej siły, ale z namiotem nic się nie stało. Wilk podszedł o krok bliżej i znowu dmuchnął. Ale bez skutku. Namiot nawet się nie zatrząsł. Wilk zrobił krok bliżej namiotu i tym razem wpadł do dołu wykopanego przez świnki. Widząc, że wilk wpadł, świnki wyszły z namiotu i przeszły przy krawędzi dołu przed nimi. Te urocze świnki szybko wróciły do mamy, aby powiedzieć jej, co się stało. Mamo, miałaś rację. Powinniśmy być bardziej ostrożni na biwaku.
Najpierw powinniśmy sprawdzić otoczenie przed biwakowaniem i cokolwiek się stanie, powinniśmy dobrze rozstawiać namioty.
Tak.
<laughs> Tak.
Tak. Mama świnka bardzo mocno przytuliła swoje dzieci, kiedy wróciły do domu. I przez cały okres wakacji bawili się ze sobą i mieli pełno radochy. Pewnego razu wiecznie głodny wilk wędrował po lesie. Jadł bardzo dużo, ale nigdy nie potrafił się najeść.
Znów jestem głodny.
Dniami i nocami wędrował i szukał pożywienia.
Jednego dnia głodny wilk natknął się na małą chatkę. Podkradł się po cichu i kiedy był już blisko, dojrzał za drzewa kozią mamę i siedem małych kóz w chatce.
Mniam, to będzie wyżerka na cały tydzień. <laughs>
Przebiegły wilk schował się i szpiegował chatkę do następnego ranka. Nad ranem kozia mama pożegnała swoje małe kozy buziakiem i wyszła z domu. Moje dzieciaczki, wychodzę do sklepu kupić jedzenie. Bądźcie ostrożne i nikomu nie otwierajcie drzwi.
Dobrze, mamo.
Dobrze, mamo.
Dobrze, mamo.
Kozia mama wyszła i udała się do sklepu. W tym czasie wilk, podstępnie obserwując chatkę, zauważył okazję i wyskoczył. Potrzebował jednak genialnego planu, aby oszukać małe kozy.
Hmm, najlepszym pomysłem, aby złapać małe kozy, będzie przebranie się.
Wilk najpierw założył stare ubrania, opuścił uszy na dół oraz zrobił dwa kozie rogi z gałęzi i wsadził je na głowę. Później z łapami pokrytymi mąką ukradł świeżą szarlotkę, którą ktoś upiekł i studził na oknie w domu.
I kiedy zmienię swój głos na taki, to brzmię jak ich babcia. <laughs>
Wilk powoli podszedł do drzwi wejściowych i zapukał trzy razy. Małe kozy, słysząc ten dźwięk, od razu podbiegły do drzwi. Jedna z nich chciała je otworzyć z radości, ale druga mała koza ostrzegła ją. Czekaj, nie możesz otwierać wszystkim drzwi. Musisz się zapytać, to tam, to tam.
To ja, moje drogie, wasza babcia. Chcę was zabrać do parku.
Hmm, nasza babcia mieszka bardzo daleko. Nie jesteś babcią.
To była bardzo długa i nudna droga. Proszę, otwórzcie drzwi i chodźmy do parku.
Kiedy wilk skończył mówić, małe kozy zajrzały pod drzwi i zobaczyły łapy wilka. Patrzcie, ma łapy takie jak my. Tak, ale jej pazury są za długie, jak wilcze. Kiedy małe kozy nie otwarły jednak drzwi, wilk dał im powąchać ciasto, które im przyniósł.
Zobaczcie, przyniosłam wam pyszną szarlotkę, drogie wnuczki. A wilki nie wiedzą, jak się piecze ciasta.
Kozy poczuły pyszne ciasto jabłkowe i podekscytowane otworzyły drzwi. Żadna z nich nie domyśliła się, że to wilk w przebraniu.
Chodźmy, babciu, do parku! Zjemy szarlotkę, jak wrócimy.
Małe kozy i wilk wyszli z domu.
Ech, jestem taki głodny, nie mogę się powstrzymać.
Podczas miłego spaceru przebranie wilka zaczepiło się o gałąź. Wilk zgubił sukienkę, a małe kozy były przerażone widokiem włochatego wilka.
To jest wilk!
Kiedy wilk zorientował się, że go rozpoznano, jego uszy się wyprostowały i zęby pokazały. Wtedy skoczył na kozy. Znalazł i złapał wszystkie, jedna za drugą. Tylko jednej z nich udało się uciec wilkowi. Wilk porwał sześć małych kóz i zabrał je do swojej mrocznej jaskini. Ostatnia mała koza, która uciekła, biegła po mamę tak szybko, że zabrakło jej tchu. W tym czasie kozia mama wróciła ze sklepu z koszem pełnym owoców i warzyw. Drzwi do chatki były otwarte. Wbiegła do środka, ale nigdzie nie było jej dzieci. Moje dzieci! Gdzie jesteście? Moje kózki! Me! Kozia mama zmartwiła się i szybko pobiegła szukać swoich maluchów. Wtedy znalazła wielkie ślady łap na ziemi. O nie! To ślady łap wilka! Szła za nimi kawałek, ale ślady nagle zniknęły. Co ja teraz zrobię? <laughs> Wilk porwał moje dzieci! <laughs> Kiedy kozia mama płakała, jedna mała kózka, której udało się uciec, podbiegła do niej. Mamo! Mamusiu! Moje dziecko! Gdzie twoje rodzeństwo? Co się stało? Głodny wilk przebrał się za naszą kozią babcią i próbował nas porwać, mamusiu. Tylko mi udało się uciec, ale wiem, gdzie oni są. Kozia mama i jej maluch pobiegli do jaskini wilka. Kiedy przybyli, usłyszeli głosy małych kóz. Me, me, To jaskinia wilka. Musimy być bardzo ostrożni, maluszku. Kozia mama i jej maluch wymyślili sprytny plan, jak ocalić małe kuski. Oboje stanęli przed wejściem do jaskini i zrobili ogromny cień niedźwiedzia za pomocą swoich kopytek. W środku wilk miał właśnie zjeść małe kuski, ale zobaczył przerażający cień wielkiego niedźwiedzia.
E? Co to jest? Czy to wielki niedźwiedź?
Jestem wielkim niedźwiedziem z puszystym brzuchem. To musi być wilk, którego zjem. Ho, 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 ho.
Nie! Pomocy!
Wilk był tak przerażony pożarciem przez niedźwiedzia, że natychmiast uciekł z własnej jaskini.
Nie! Pomocy! Nie, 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 niedźwiedź! Niedźwiedź chce mnie pożreć! Pomocy! Nie, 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 niedźwiedź! Niedźwiedź chce mnie pożreć!
Widząc uciekającego wilka, szczęśliwe małe kozy wyszły, aby mocno przytulić swoją mamę. Me, me! Wilk uciekł, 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 uciekł. Od tej pory kozia mama i jej siedmiorga małych dzieci żyli spokojnie z daleka od wilka w swojej małej chatce w lesie. W pewnym lesie żyła sobie mała dziewczynka wraz ze swoją mamą. Za każdym razem, kiedy dziewczynka wychodziła z domu, zakładała na siebie czerwoną pelerynę z kapturem, którą uszyła jej babcia. Dlatego właśnie wszyscy nazywali ją Czerwonym Kapturkiem. W Sylwestra, kiedy mama przygotowywała potrawy na wieczór, Czerwony Kapturek podszedł do niej. Mamo, bardzo się cieszę, że jest Sylwester. Dołączy do nas babcia? Babcia jest chora, skarbie, nie da rady przyjść. Właśnie robię jej noworoczne ciasteczka. Mogę zanieść te ciasteczka babci? Nie, kochanie, jest za zimno. Zostań w domu, a ja jej je zaniosę. Zaparzę jej również ziół, aby mogła wyzdrowieć dużo szybciej. Proszę, mamo, proszę. Ty masz sporo pracy. Ja pójdę i zaraz wrócę. Dobrze, ale ubierz się ciepło, proszę. Czerwony Kapturek założyła swoje czerwone buty i pelerynę, złapała za koszyk, który przygotowała jej mama, i wyszła z domu. Nie opuszczaj leśnej ścieżki i wróć do domu, zanim się ściemni. Dobrze, mamo! Było bardzo zimno, a cały las był przykryty śniegiem. Czerwony Kapturek szła szczęśliwa przez las.
Głęboko w lesie żył młody myśliwy. Szukał wilka, który wchodził do domów i kradł jedzenie mieszkańcom.
Nigdy bym nie pomyślał, że sam będę spędzał Sylwestra. Ale dzisiaj złapię tego wielkiego złego wilka. Dzięki temu wszyscy rozpoczną nowy rok dużo bardziej szczęśliwi.
Zastraszając wszystkich mieszkańców, wilk chodził po lesie, czekając na kolejną ofiarę.
Nie cierpię śnieżnych dni. Nie mogę znaleźć nic do jedzenia.
W tym samym czasie czerwony kapturek była w drodze. Nagle zobaczyła małą sarenkę w lesie. Biedna sarenka trzęsła się z zimna. Biedna mała sarenka, ale ci zimno! Czerwony kapturek chciała podejść do sarenki, aby jej pomóc, ale jak ta tylko ją zobaczyła, zaczęła uciekać. Hej, zatrzymaj się! Nie uciekaj! Nie chcę cię skrzywdzić! Chcę ci tylko pomóc! Czerwony kapturek podążała za sarenką do lasu. Nawet tak chudziutka, była tak szybka, że nagle zniknęła. Czerwony kapturek szła za sarną chwilę dłużej, ale potem stwierdziła, że już jej nie znajdzie. Musiała się rozejrzeć. Zauważyła, że jest daleko od ścieżki. Była w miejscu, gdzie nigdy wcześniej nie dotarła. Przez śnieg nie miała pojęcia, gdzie się znajduje. Pomyślała, że wróci po śladach, które zostawiła na śniegu. Niestety, świeży śnieg zasypał jej ślady. Właśnie wtedy czerwony kapturek poczuła się bezradna i zaczęła płakać. I co ja teraz zrobię? Pomocy! Pomocy! Czy ktoś mnie słyszy? Ktokolwiek! Pomocy! To się usłyszał. Jednak był to nikt inny jak wielki zły wilk. Halo? Hej, jest tam ktoś? Wilk podążał za głosem, który usłyszał. Chwilę później dostrzegł czerwonego kapturka. Podszedł do niej bez straszenia jej. Zobaczywszy wielkiego wilka przed jej oczami, wystraszyła się i zaczęła krzyczeć.
Pomocy! Tu jest wilk! Pomocy! Niech mi ktoś pomoże! Pomocy!
Hej, nie krzycz, nie krzycz! Nic ci nie zrobię. Słyszałem wołanie, więc przyszedłem pomóc.
Czerwony kapturek zrozumiał, że wilk nie chce jej skrzywdzić, więc przestała krzyczeć.
Powiedz mi, co taka dziewczynka robi sama w lesie?
Niosłam ciastka do mojej chorej babci, ale teraz się zgubiłam.
Aha, ale tu nie mieszka żaden człowiek. Gdzie mieszka twoja chora babcia zatem?
Mm. Czerwony kapturek nie chciała mu powiedzieć, gdzie mieszka jej babcia, ponieważ miała wątpliwości co do wielkiego wilka. Mm, nie znajdę jej domu stąd. Jeśli mnie zabierzesz na ścieżkę, to znajdę drogę.
Dobrze więc, chodź za mną.
Tak też się stało. Wilk prowadził czerwonego kapturka przez las. Jednak zły wilk miał nikczemny plan wobec nich.
Jak tylko dotrzemy do leśnej ścieżki, ta mała dziewczynka pokaże mi dom jej babci. W ten sposób zjem ją pierwszą, a potem pójdę po jej babcię. <laughs> I to nazywam noworoczną ucztą.
Po krótkiej chwili wilk i czerwony kapturek wyszli na leśną ścieżkę.
Tak, jesteśmy. Czy teraz pamiętasz, gdzie jest domek twojej babci?
Wszystko, czego chciała czerwony kapturek, to pozbyć się wilka i pobiec do domu babci. Dziękuję, stąd już trafię. To nie jest daleko, mały czerwony domek na końcu lasu. I właśnie wtedy czerwony kapturek zdała sobie sprawę, że popełniła błąd, ale było już za późno.
Naprawdę? <laughs>
Wilk otworzył paszczę i zbliżył się do czerwonego kapturka. Nagle wilk usłyszał strzelbę myśliwego i uciekł w panice. Czerwony kapturek była bezpieczna i szybko pobiegła do domu babci. A myśliwy dalej tropił wilka. Nagle trafił na ślady jego łap w śniegu.
Wiem, że tu jesteś. Znajdę cię.
Po wycieczce pełnej przygód w końcu dotarła do domu babci.
Zapukała do drzwi i usłyszała głos babci z wewnątrz.
Drzwi są otwarte, drogie dziecko. Możesz wejść.
Słysząc jej głos, Czerwony Kapturek była trochę zdziwiona. Ten głos nie brzmi jak głos babci. Hmm, pewnie dlatego, że jest chora. Czerwony Kapturek otworzyła drzwi i weszła. Wszystkie okna były zasłonięte. Babcia leżała w ciemnym pokoju, przykryta pod samą szyję kołdrą.
Dziękuję ci bardzo za przyjście, kochanie. Co masz dobrego dla mnie?
Mama upiekła ci wspaniałe ciasteczka. Powiedziała, że nie dołączysz do nas na Sylwestra, więc postanowiłam cię odwiedzić.
Pisałaś się bardzo dobrze. Podejdź bliżej, żebym cię lepiej widziała.
Czerwony Kapturek zbliżyła się do łóżka babci, ale miała złe przeczucie.
Bliżej, kochanie. Trochę bliżej.
Czerwony Kapturek była bardzo blisko łóżka babci, ale wyglądała ona co najmniej dziwnie. Babciu, co ci się stało? Dlaczego masz takie wielkie uszy?
Żebym cię lepiej słyszała.
A dlaczego masz takie wielkie oczy?
Żebym cię lepiej widziała.
A ramiona? Dlaczego masz takie wielkie ramiona?
Żebym cię mogła lepiej przytulać.
Hmm, a zęby? Dlaczego masz takie ostre zęby?
Żebym cię mógł lepiej pogryźć.
Nagle wilk wyskoczył z łóżka i rzucił się na czerwonego kapturka. Pomocy! Pomocy!
Eee, wracaj tutaj! Nie uciekniesz mi już!
Czerwony Kapturek wyszła z domu i zaczęła uciekać. Szybki wilk już prawie ją dopadł. I jak miał wykonać ostatni skok, poczuł, że coś trzyma go za łapę. Nagle wilk wisiał w siatce na drzewie. Kiedy Czerwony Kapturek się zatrzymała, zobaczyła, że wilk jest uwięziony w pułapce i szybko do niego podeszła. Powiedz mi, brzydki wilku, gdzie jest moja babcia i co jej zrobiłeś? Gadaj!
Nie mógł nic zrobić. Nie martw się.
Czerwony Kapturek rozejrzała się i dostrzegła myśliwego, który szedł do wilka.
Twoja babcia jest bezpieczna, dziewczynko. Odpoczywa w mojej chatce. Kiedy usłyszałem, że twoja babcia jest chora, zaprowadziłem ją do mnie dla bezpieczeństwa. Przygotowałem również pułapkę na wilka, aby go złapać, zanim kogokolwiek mógłby skrzywdzić.
Zły wilk! Najpierw włamałeś się do domu mojej babci, potem ubrałeś się w jej piżamę, próbowałeś mnie oszukać, ale wiedziałam, że coś tu jest nie tak.
Chodźmy po twoją babcię, a on? On niech sobie wisi całego Sylwestra. Zajmę się nim jutro.
Tak więc myśliwy i czerwony kapturek udali się do chatki myśliwego. Wilk wołał do nich.
Ej, czekajcie! Nie zostawiajcie mnie tu samego!
Była prawie noc. Czerwony kapturek, babcia oraz myśliwy dotarli do domu czerwonego kapturka. Jej mama czekała na nich przed domem. Kiedy zobaczyła córkę, była bardzo szczęśliwa. Moje drogie dziecko, gdzie ty byłaś? Mamo, to ty! Powiedzcie, co się stało? Wszystko ci opowiem, mamo, ale najpierw przepraszam. Nie posłuchałam cię i zeszłam ze ścieżki. Nie uwierzysz, co się wydarzyło. Nigdy już cię nie zawiodę. Czerwony kapturek, jej mama, babcia oraz myśliwy spędzili ten wieczór razem, jedząc, pijąc i tańcząc weszli w nowy rok. A co do wilka, on miał najgorszego Sylwestra w całym swoim życiu.